Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami. Witajcie w Holokronie. W tym epizodzie poznamy lepiej postać, która zagościła na ekranach przy okazji premiery Łotra 1 i która od początku była ciekawą postacią o tajemniczych zdolnościach. Przed Wami niejaki Chirrut Îmwe. Materiał dotyczyć będzie kanonu. Zapraszam. Urodzony w 52 roku przed bitwą o Yavin, Chirrut Îmwe mieszkał na księżycu Jedy, gdzie został członkiem Strażników Wzgórz wraz ze swoim długoletnim przyjacielem Baze'em Malbusem. Co ciekawe, w roku zerowym głos Îmwe został usłyszany przez padawana Ezra Bridgera w miejscu, które istniało pomiędzy czasem i przestrzenią. Jednej z nocy Îmwe wyruszył na misję sprawdzenia pewnych dziwnych sygnałów dochodzących z kanałów. Spotkał tam Dok Ondara i Hondo Onakę, z którymi chwilowo się pojedynkował, ale których potem wypuścił, gdyż ci starali się użyć wykradzionego kryształu Kyber do szukania wskazówek dotyczących morderstwa rodziców jednego z nich. Krótko po tym, jak Saw Gerrera przybył na Jeddę, do Chirruta i Baze'a podszedł Bizer Fortuna, jeden z najlepszych ludzi Soła. Zgodzili się dołączyć pod warunkiem, że sierociniec, który prowadzili ich przyjaciele, dostanie wszelkie potrzebne im artykuły. Partyzanci bardzo nie docenili zdolności Chirruta, pozostawiając go poza wieloma misjami, dopóki Chirrut nie udowodnił im, że nadaje się do wszelakiej maści misji. Zamieszanie z sierocińcem i atakami Imperium doprowadziło jednak do rozstania się Chirruta z Gerrerą i od tamtego czasu panowie pozostali w dość kiepskich stosunkach. 19 lat po tym, jak Sheev Palpatine przekształcił Republikę Galaktyczną w Imperium Galaktyczne, Îmwe głosił filozofię i prawdę o mocy wśród zwykłych ludzi. Na swojej drodze spotkał w końcu niejaką Jyn Erso. Wyczuł jej naszyjnik, a konkretniej kryształ Kyber, który nosiła kobieta. Później, podczas potyczek w mieście, Îmwe pomógł uwolnić Andora, Erso i droida K2SO z rąk grupy szturmowców. Używając swojego doskonale wyszkolonego słuchu, aby określić pozycję zbliżających się żołnierzy, zaatakował ich swoją laską, czy też kijem, sprowadzając imperialnych do parteru. Następnie nasz bohater brał udział w misjach na Eadu, a potem w końcu przyszedł czas bitwy na Scarif. Dowiedziawszy się, że główny przełącznik musi zostać przestawiony, aby rebelianci otrzymali plany Gwiazdy Śmierci, udał się na pole bitwy, aby aktywować urządzenie, mówiąc pod nosem wciąż słowa „Jestem jednością z mocą, moc jest ze mną”. Nietrafiony przez żaden z pocisków, Chirrut aktywował przełącznik w chwili, gdy bełt blastera Death Troopera uderzył w zbiornik paliwa i nastąpiła eksplozja, która odrzuciła go do tyłu. Malbus, widząc rannego przyjaciela, wbiegł na pole bitwy, aby pomóc, strzelając do każdego z wrogów.
Îmwe wkrótce zmarł w ramionach swojego przyjaciela, ale powiedział mu, aby ten się nie smucił, gdyż jeżeli Malbus spojrzy w moc, zawsze będzie w stanie go tam odnaleźć. Najpewniej zadajecie sobie jedno zasadnicze pytanie. Czy Îmwe był wrażliwy na moc? Otóż nie. I chociaż brakowało mu zdolności w mocy, Îmwe mocno wierzył w tradycję Jedi. Jego oddanie się duchowości pomogło mu przezwyciężyć ślepotę i stać się potężnym wojownikiem. Chirrut praktykował sztuki walki zwane Zamashivo. Sztuka ta znana jest też jako wewnętrzne oko zewnętrznej ręki. Zamashivo rzekomo pozwalało swoim praktykującym zmienić ich tętno i spożycie tlenu, dając im niemal nadprzyrodzone moce. Nie wiadomo też, dlaczego nasz bohater był ślepy. Îmwe zawsze utrzymywał w ścisłej tajemnicy przyczynę jego ślepoty i najpewniej zabrał ten sekret do grobu. Laska Chirruta była utwardzonym drewnem Uneti. Kij miał dwa metalowe uchwyty, a jeden koniec laski był zamknięty obudową na odłamek kryształu Kyber, co stanowiło symboliczne źródło wewnętrznego oświetlenia i pozwalało Îmwe lepiej określić, gdzie znajdował się koniec laski poprzez dźwięk baterii i harmonię kryształu. Samo drzewo Uneti to dość popularna roślina. We wnętrzu jednego z takich drzew Luke Skywalker trzymał zapiski Jedi. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, o kim albo o czym chcecie kolejny odcinek. Uszanowanie dla patronów serii i oczywiście wpadajcie na inne moje kanały. Niech moc zawsze będzie z wami.